Dziś tradycyjnie spławiczek. Dobra, zostawiam to tak, nie tracę czasu. Rozkładam wędki. Tam daleko zaczęło się interesować moją okoniówką. No ale jakoś tak niechętnie. I nadal nic nie mogę złowić na robaszka, ale za to odpływa. Może to będzie pierwszy okoń. Dam mu jeszcze trochę. 3. Może nie. Może jakiś mały brzdąc trzyma go za głowę i nie ma siły zjeść. Teraz wraca. No trudno, zostawię. Jak obeźrę, to następnym razem będę ciął wcześniej. Być może, że to jest mała ławica takich małych okoni i one się bawią tą przynętą. No, idzie. Siedzi.
A co to jest? A ty. Szczupły chyba. O ty kurczę, żebyś nie uciął. A podbierak? Tego podbierak. Drodzy Państwo, w proszku. Dobra, może sobie poradzę. Tylko już mam schować, już nie chodzi mi o rybę, tylko żeby mi to nie ucięło zestawu. Dobra, siedzi. No i gdzie ten okonek? Już taki, nie taki głupi, ale już się wypiął chyba. A nie, jest. Żywczyków nie będzie. Właśnie zaczepiłem za kapelony i połamałem zestaw do bata, dlatego chowam to i będę łowił a ten pojedynczy hak i robaki. Ten drugi kij przygotowany na żywca, ale że nie ma żywców, to tam na kotwiczkę nawaliłem taki pęczek robaków i tam coś puka, nie? Nie wiem, czy to po prostu białorób obskubuje. Ale co jakiś czas coś tam chodzi, to na pewno nie jest jakiś szczupak ani okoń, to pewnie już dawno by to łyknął. No ale tak czy inaczej, wędka się nie leni. Jakaś opcja jest. Może przypadkiem coś na to weźmie. No a tu tylko ten jeden szczupaczek na razie, a okoni nie widać. Tak myślałem, przerzucę sobie tu bardziej chyba po te trzcinki. No, tu jest tak płytko. Ogólnie woda jest bardzo czysta, nie wiem, czy to w ogóle widać. Ale widać żółte liście na dnie tam. To nie jest odbicie, to jest dno. No i mam znowu coś tam się powoli rusza. I znowu na okoniówce. O, idzie. Być może, że w końcu okoń idzie w moją stronę. Gieres. Ale fajny kolor. O, jakie ładne kolory. Dostał sam dół.
O to chodzi. O, śliczny. Jak do zdjęcia. Kurde, jedzie mi tu coś z boku. O Boże. Co to? Drugi okoń. <laughs> Ale jaja. Kurde, co za akcja. Spójrzcie. Rosuwa. <laughs> Pięknie, nie no. Chwilę muszę cię z tym wszystkim ogarnę i rzucam dalej. No i coś te szaleństwo przestało funkcjonować. Ale też mi się kończą robaki. Ogólnie najczęściej i najlepiej spisywały mi się tutaj takie małe uklejki, ale nie mam ich jak załatwić teraz. Ale po tym, co dziś tu zobaczyłem, to będę musiał wybrać się właśnie na te małe żywczyki, na uklejki. I przeważnie kładłem je na spławik, na żywca, ale z gruntu. I zobaczę właśnie. No szkoda, że się ten bacik popsuł, ale no nie jest źle. Już trochę się robi zimno, a za godzinę też w ogóle będzie ciemno. Ogólnie nie jestem za przestawianiem tego czasu. Wolałbym cały rok funkcjonować w jednym czasie, a nie jakimś letnim i zimowym. Dobra, chyba przerzucę. O, ale coś poszło. A już się zwijałem. Kurde, wypłynęło, chyba przegapiłem. Szkoda. Tak to jest zawsze, jak coś zaczynam robić, to może jeszcze wróci. No nic, lipa. Zostawię. Zacznę się pakować dalej, to może wtedy.
Także teraz tak. Plan na następne parę dni to skołować żywca. Takiego małego na okonia. Jak się trafi większy, to też z dwa wezmę. Także wracam za parę dni, bardziej przygotowany. Chociaż już dziś źle nie było. Trzymajcie się. Do zobaczenia.
Siemano, wracam w to miejsce, gdzie byłem 3 dni temu. No ale obiecałem, że będę bardziej przygotowany, a udało mi się tylko załatwić na podrywkę trochę małej uklejki. A byłem teraz w sklepie wędkarskim i jest zamknięty, także to też świadczy o rybostanie tutaj tych okolicznych jezior i całej tej turystyce wędkarskiej. Także wziąłem tylko kukurydzę i spróbuję coś dołowić małego, ale no nie wiem, czy się uda. Najwyżej będę łowił tylko te okonie. Mam jeszcze te robaki, które się ostatnio sprawdziły. Nawet miałem na niego wtedy małego szczupaka. Także ja muszę się trochę przeprawić na pomost, przejść przez krzaki. Widzimy się dopiero na wodzie.
Dobra, wróciłem. Wróciłem, trochę się tu ogarnąłem, także spróbuję na jedną małą kukurydzę złowić jakiegoś żywczyka, żeby zarzucić drugi kij. A pierwszy kij już tam pływa za tymi liliami na małej stynce na okonia. Jak na razie to nie mogę złowić jednej małej ryby. Oj, czuję, że będzie dzisiaj lipa. Najpierw podjechałem tu i jak już miałem iść z tym całym Majdanem, to się zorientowałem, że zatrzasnąłem kluczyki w samochodzie. Musiałem się włamywać. Pół godziny już zmarnowałem. Teraz nie mogę złowić nawet żywczyka. No ale nic, próbuję. Może źle się zaczęło, ale jakoś się pozytywnie skończy. Tylko na robaszka. I co to oznacza? Że ryby nie chcą żreć zielonego. Czują już zimę i mróz przy dupie, wolą tłuste robaszki. Mięso chcą jeść. Nie przypuszczałem, że złowienie jednej małej ryby o tej porze roku będzie tak trudne. No, ale to długo trwa.
Oj, to okonek. Takie nie. Ale może z tym... O, ja wyrzuciłem go. A jeśli to prawda i podpłynie i odprowadzi te stado wielkich okoni. Ale teraz upierdzieliłem. <laughs> To jest dopiero bydlak. <laughs> Ale kiedyś urośnie na wielkiego garbusa. Chyba. Siedzi okoń. No. Już nie taki mały. Nawet żywca zostawił. No dobra, nie jest największy. Albo mi się wydaje, albo zgubiłem spławik z pola widzenia. No tak, jest tu. Ale o co chodzi? Aj kurde, się zapatrzyłem. Nie teraz. Co jest? Ale coś niechętny. A, bo to mały. Nie miał siły zeźreć. Taki o. Ale póki co to zbieram, bo ostatnio jak mi się spiął na bacika, to później faktycznie była pauza. Może faktycznie te okonie wystraszają stado. Robi się już coraz ciemniej. Bo ja chyba ktoś w dziki strzela. O, ja powoli będę kończył. Ale mam nadzieję, że jeszcze jakąś rybkę dołowię. Także póki już się tak... O, właśnie coś jedzie. Kolejny okonek. Jeszcze tu podczepiony chyba. A nie, dobry.
No dziś jest dużo więcej tych okoni, ale za to wagowo to by weszły 4 sztuki na tą jedną z ostatniego wypadu. Także dziś sama drobnica. Nic konkretniejszego. O, czyżby? Jedzie następny. Tak jest. To na jednego żywca z 3 ryby. Ogólnie tu na tych jeziorach nie ma w ogóle wymiaru ochronnego na okonia. Ale co najlepsze, jest zakaz spinningowania w zimę na przykład. Czyli można go łowić, a nie wolno spinningować. Czyli można go łowić tak jak teraz na spławik. No ale w zimę na lodzie nie wiem, to jest trochę martwy przepis. Jak trafi taki grudzień bez lodu lub grudzień, co gorsza, z cienkim lodem, wtedy w ogóle nie wolno, nie ma jak łowić. Chyba już kolejny pasiasty zabójca się interesuje żywcem. A jak? O kurde. Za wcześnie. Najgorsze jest to, że czas mi się kończy. No i trochę mi ręce zmarzły. Ciągle maczam ją w wodzie. Szukam tych małych rybek. Odczepiam je. Gdybym nie zatrzasnął w samochodzie kluczyków, mógłbym tutaj troszkę dłużej połowić. No tak to 3 godziny chociaż. 3-4 godziny to i tak o tej porze mi już w zupełności wystarcza. Powoli zwijam. Ale widzę, że chyba Okonek nie odpuszcza. Nie chce mnie puścić do domu. Także dam mu chwilę. Jak nie, to składam wędkę i jadę coś wypić ciepłego. Także gościu, czekamy na ciebie. Uff. No tak to właśnie jest z tymi okoniami, że albo są chimeryczne, albo biorą tylko w jakichś określonych godzinach i to tylko przez chwilę w takich okienkach. A tak jak teraz, jeśli nie daj Boże jeden się ukuł w tym popłochu, wróci do stada. Jest. Potrafi odprowadzić pławicę. Puszczamy do wody. Jakiś taki mały.
Mówię ci, jeden to już był taki wielki, że ciągnąłem go na siłę, ale spiął się przy samym brzegu. Na pewno rekordowy.